Cześć, zapraszam Was dzisiaj na film z dwudniowego wyjazdu po trasie nadchodzących zawodów Wanoga Gravel, której pojechaliśmy razem z Waldkiem. Naszą przygodę rozpoczęliśmy w Słupsku, dokąd dojechaliśmy pociągiem z Gdańska. Ze Słupska natomiast już rowerami ruszyliśmy w stronę zachodnią, wbijając się na oficjalną trasę zawodów i ruszając na północ w stronę połowy dystansu, czyli miejscowości Ustka. Kolejny etap to podróż na wschód aż do miejscowości Dębki. Następnie obranie kierunku na Trójmiasto i meta w Gdańsku. Zapraszam.
Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy w Ustce na trasie Wanoga Gravel. Jedziemy na 2 dni wyprawy. Dopijamy się właśnie kawą z Waldkiem. Dojadamy donuty profesjonalne.
Ja już zjadłem pyszny.
Dają siłę. No ile kilometrów dają siłę?
7.
Na 7 kilometrów. Dobra. Normalnie bym tego nie jadł, ale teraz mogę. <laughs>
Dzisiaj zasłużyłeś, możesz.
Raport, raport. Jesteśmy w miejscowości Rowy. Czekamy na pizzę na wynos z podwójnym serem i boczkiem chyba Waldek zamówił. No i jedziemy dalej. Mamy w nogach już 60 km. Jedziemy do Dębek, tak jak wspomniałem, i tam będziemy rozbijać sprzęt. Waldek jest zapakowany w taki sposób. Ja trochę inaczej. Natomiast już na pewno wiem, że zmienię ten sposób pakowania na bagażnik. Będzie to bardziej praktyczne i torba z przodu będzie miała takie zupełnie lekkie rzeczy. Torba ze środka zniknie raczej i dwie sakwy plus torba bagażowa będzie mogła więcej udźwignąć, nie będzie mi tutaj przeszkadzała. I będę miał też dostęp do bidonów dobry, bo teraz jest jeden, tylko drugi jest wyłączony z użytkowania przez torbę. Jest to trochę mało wygodne.
Naszą dwudniową wycieczkę potraktowaliśmy przede wszystkim jako fajną przygodę, ale także jako zapoznanie się z tym, co nas czeka na nadchodzących zawodach. Część trasy zawodów, którą pokonaliśmy podczas naszego dwudniowego wyjazdu, to przede wszystkim różnej jakości szutry, odcinki piasku, bruk, asfalt, płyty jumbo. Jeżeli spadnie deszcz, to będziecie też miejscami mieli powtórkę z pomorskiej 500. Na trasie, wbrew pozorom, nie ma wcale aż tak dużo sklepów. Warto więc rozsądnie korzystać z tych, które napotkacie na swojej drodze.
Napotkacie natomiast bardzo dużą ilość różnego rodzaju miejsc, w których można odpocząć. Wiaty czy punkty odpoczynku rowerzystów, jak również miejsca na rozbicie kempingu. Nie analizowaliśmy natomiast trasy pod kątem miejsc noclegowych, które można byłoby wynająć, dlatego że zdecydowaliśmy się jechać w Wanoga Gravel z własnym sprzętem kempingowym. Podczas naszej dwudniowej podróży pokonaliśmy łącznie 260 km, co zajęło nam niecałe 17 godzin. Suma podjazdów na naszym wyjeździe to niecałe 2200 metrów, czyli niespełna połowa tego, co czeka nas na nadchodzących zawodach. Tradycyjnie zapraszam Was do łapki w górę, zadawania pytań w komentarzach oraz do subskrypcji kanału. No i do zobaczenia na Wanodze Gravel.